Wyobraź sobie, że jesteś na lotnisku i spoglądasz w niebo, gdy nagle pojawia się ta charakterystyczna sylwetka. Majestatyczny garb Boeinga siedemset czterdzieści siedem. Dzisiaj jest to widok tak rzadki jak skarb lotnictwa. Mniej niż pięćdziesiąt tych gigantów nadal przewozi pasażerów na całym świecie. Wszędzie linie lotnicze żegnają królową przestworzy, zastępując ją bardziej ekonomicznymi i nowoczesnymi dwusilnikowymi samolotami. Istnieje jednak europejska linia lotnicza, która uparcie odmawia porzucenia tej latającej legendy. Tą linią jest Lufthansa. Niemiecka linia lotnicza obsługuje obecnie większość z siedmiuset czterdziestu siedmiu samolotów pasażerskich tego typu, które nadal są w użyciu na naszej planecie. Co jednak skłania Lufthansę do utrzymywania tych czterosilnikowych gigantów w powietrzu, podczas gdy wszyscy inni się z nimi rozstają? Czy odkryli coś, co inni przeoczyli? Zostańcie ze mną, a będziecie zaskoczeni. Historia miłości między Lufthansą a Boeingiem siedemset czterdzieści siedem rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, w czasach, gdy ten jumbo jet stanowił samą przyszłość lotnictwa. Był to nie tylko największy samolot komercyjny, jaki kiedykolwiek zbudowano, ale także potężny symbol, symbol nowej ery, w której dalekie podróże stały się dostępne dla większości ludzi. Lufthansa od razu dostrzegła ogromny potencjał tego samolotu. Zaledwie kilka miesięcy po pierwszym trans- transatlantyckim locie Pan Am z modelem siedemset czterdzieści siedem niemiecka linia lotnicza jako pierwsza w Europie włączyła tego giganta do swojej floty. Decyzja ta nie była przypadkowa. Światowe lotnictwo przeżywało gwałtowny rozwój, a Lufthansa chciała stać się wiodącą międzynarodową linią lotniczą. Dzięki modelowi siedemset czterdzieści siedem mogła przewozić więcej pasażerów, obsługiwać dłuższe trasy i działać z niespotykaną dotąd wydajnością. W kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku pierwszy lot Jumbo jetem linii lotniczych połączył Frankfurt z Nowym Jorkiem. Ponad pół wieku później trasa ta pozostaje jedną z najbardziej strategicznych dla niemieckiej linii lotniczej, co stanowi żywy dowód historycznego znaczenia tego samolotu. Z biegiem dziesięcioleci królowa przestworzy stała się podstawą strategii Lufthansy w zakresie lotów długodystansowych. Linia lotnicza nie eksploatowała tylko kilku egzemplarzy, ale nabyła ponad trzydzieści, obejmujących wszystkie generacje, od siedmiuset czterdziestu siedmiu do dwustu, a następnie czterystu. Jednak decydującym momentem, który naprawdę pokazał ich niezachwianą lojalność, był rok dwa tysiące dwunasty, kiedy to Lufthansa została pierwszym klientem najnowszej wersji pasażerskiej Boeinga siedemset czterdzieści siedem osiem Intercontinental. Żadna linia lotnicza na świecie nie zamówiła więcej egzemplarzy modelu siedemset czterdzieści siedem osiem niż Lufthansa. Żadna nie celebrowała Jumbo Jet tak bardzo, żadna nie uczyniła go tak centralnym elementem swojej tożsamości marki. Dla Lufthansy samolot ten nie był tylko środkiem transportu, ani tymczasowym rozwiązaniem w oczekiwaniu na coś lepszego.
Był ucieleśnieniem samej linii lotniczej. Wokół niego zbudowano całą ofertę lotów długodystansowych, podkreślając legendarny górny pokład, przestronne kabiny pierwszej klasy i niezrównany luksus królowej przestworzy. Jednak era jumbo jetów brutalnie dobiegła końca wszędzie indziej. Postęp technologiczny doprowadził do powstania dużych samolotów dwusilnikowych, takich jak siedemset osiemdziesiąt siedem Dreamliner i A trzysta pięćdziesiąt, oferujących lepsze osiągi, mniejsze zużycie paliwa i zapoczątkowujących nowy cykl w przemyśle lotniczym. Jaskrawym tego dowodem jest masowe wycofywanie jumbo, jumbo jetów na całym świecie. Linie lotnicze United i Delta wycofały swoje floty już w dwa tysiące siedemnastym roku. British Airways, mimo że ściśle związane z modelem siedemset czterdzieści siedem, pożegnało się ze wszystkimi swoimi samolotami w dwa tysiące dwudziestym roku. Obecnie większość pozostałych siedemset czterdzieści siedem służy do transportu towarów, jednak wbrew wszelkim oczekiwaniom i wbrew światowej tendencji Lufthansa nadal eksploatuje te giganty. Teraz ujawniono prawdziwe powody tej upartej decyzji. Jak więc Lufthansa uzasadnia tę śmiałą decyzję? Część odpowiedzi można znaleźć w Lufthansa Technik, wewnętrznym dziale obsługi technicznej i inżynierii linii lotniczych. Dzięki pełnej kontroli nad systemem obsługi technicznej Lufthansa może naprawiać i przeglądać swoje samoloty typu siedemset czterdzieści siedem po znacznie niższych kosztach niż linie lotnicze, które zlecają tę operację firmom zewnętrznym. Dzięki temu eksploatacja Jumbo jest znacznie bardziej opłacalna, a jednocześnie zapewnia znaczną elastyczność operacyjną. Poza kwestią kosztów, posiadanie własnego działu konserwacji pozwala Lufthansie zagwarantować jakość i niezawodność swojej floty, co jest zaletą, którą posiada niewiele innych linii lotniczych. Jednak najważniejszy powód dotyczy bezpośrednio modelu siedemset siedemdziesiąt siedem X. Początkowo Lufthansa planowała zastąpić znaczną część swojej floty siedemset czterdzieści siedem nowymi samolotami odrzutowymi najnowszej generacji siedemset siedemdziesiąt siedem X, które są bardziej ekonomiczne i tańsze w eksploatacji. Problem polega jednak na tym, że program siedemset siedemdziesiąt siedem X napotykał kolejne opóźnienia. Boeing obiecał dostawę w dwa tysiące dwudziestym roku, ale obecnie pierwszy samolot ma pojawić się dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Lufthansa stanęła przed dylematem: albo wycofać jumbo jet i ryzykować niedobór samolotów, albo przedłużyć żywotność tych maszyn. Oczywiście druga opcja była bardziej rozsądna i praktyczna. Jednak historia wykracza daleko poza koszty i harmonogramy dostaw. Doświadczenie pasażera na pokładzie siedemset czterdzieści siedem myślnik osiem jest czymś, czego nie może zapewnić żaden samolot dwusilnikowy. Lufthansa przekształciła przednią część samolotu siedemset czterdzieści siedem w prywatne apartamenty pierwszej klasy, znajdujące się tuż przed kokpitem.
Fotele zamieniają się w prawdziwe podwójne łóżka. Zakrzywione ekrany o przekątnej czterdzieści trzy cale otaczają twoją osobistą przestrzeń, a przez okna rozciąga się zakrzywiona linia horyzontu na wysokości czterdziestu jeden tysięcy stóp. To właśnie unikalny kształt dziobu Jumbo tworzy tę wyjątkową przestrzeń i doświadczenie, którego nowoczesne odrzutowce po prostu nie są w stanie dorównać. Aby zmodernizować Jumbo, niemiecka firma podjęła się złożonej renowacji w dwóch etapach. Etap pierwszy, który potrwa do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, obejmuje modernizację kabiny klasy biznesowej na pokładzie głównym za pomocą systemu Allegris, podczas gdy kabiny klasy biznesowej i pierwszej klasy na pokładzie górnym pozostają bez zmian. Faza druga jest planowana na około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, kiedy to zostanie zainstalowany cały górny pokład i wszystkie nowe apartamenty pierwszej klasy. Oznacza to, że przez kilka lat pasażerowie będą wsiadać na pokład samolotu siedemset czterdzieści siedem myślnik osiem, który jest w połowie nowy, w połowie stary, ale nadal będą gotowi zapłacić wysoką cenę za to ekskluzywne doświadczenie. W zamian wysiłek ten jest więcej niż opłacalny. Jumbo Jet może pomieścić więcej miejsc premium niż jakikolwiek samolot dwusilnikowy, zamieniając każdy lot w prawdziwą maszynę do zarabiania pieniędzy. Pasażerowie premium stanowią około dwadzieścia procent miejsc, ale generują aż osiemdziesiąt procent zysków. Ponadto kultowa wartość królowej przestworzy jest ogromna. Pasażerowie są nawet gotowi zmienić rezerwację, aby doświadczyć zmodernizowanej królowej przestworzy, nawet w swojej konfiguracji, która jest w połowie nowa, a w połowie stara. Popyt gwałtownie rośnie, co świadczy o trwałej atrakcyjności Jumbo. Należy również wziąć pod uwagę aspekt ekonomiczny. Utrzymanie tych ogromnych samolotów pozostaje rozsądnym wyborem. Jumbo nadal wyjątkowo dobrze obsługuje trasy o dużym popycie, szczególnie loty transatlantyckie i do Azji z centrum operacyjnego we Frankfurcie. W Ameryce Północnej regularnie obsługuje kluczowe miasta, takie jak Nowy Jork, Waszyngton, Chicago, Miami i Los Angeles. Rynki, na których kabiny premium są zawsze pełne. Połączenie klasy pierwszej, klasy biznesowej, klasy premium i klasy ekonomicznej sprawia, że Królowa Przestworzy jest optymalnym wyborem, maksymalizującym przychody i jednocześnie zaspokajającym duże zapotrzebowanie pasażerów. Wreszcie dla wszystkich, którzy uważają, że siedemset czterdzieści siedem to samolot z przestarzałymi silnikami z lat sześćdziesiątych, rzeczywistość jest zupełnie inna. Model siedemset czterdzieści siedem myślnik osiem jest najnowszą wersją rodziny Jumbo. Jego silniki GEnx są o ponad piętnaście procent bardziej oszczędne, a zasięg i ładowność pozostają na najwyższym poziomie w wielu misjach. W rezultacie ten gigant nadal wykazuje się elastycznością i wydajnością w nowoczesnym środowisku lotniczym. Obecnie niemiecka linia lotnicza eksploatuje dziewiętnaście modeli siedemset czterdzieści siedem osiem, więcej niż jakakolwiek inna linia lotnicza na świecie, i nie planuje żadnych zmian w najbliższej przyszłości.
Dla Lufthansy samolot ten jest nie tylko środkiem transportu, jest on potężnym symbolem marki. Każdy jumbo jet jest dowodem jej dziedzictwa, jakości i doświadczenia w przewozach pasażerskich. I właśnie dlatego linia ta pozostaje wierna królowej przestworzy, nawet jeśli reszta świata odwróciła się od niej. Czasami zachowanie ikony nie jest tylko kwestią zachowania przeszłości. Jest to również inteligentna strategia ekonomiczna, strategia marki i strategia doświadczenia pasażerskiego, której nie może dorównać żaden samolot dwusilnikowy.